Panie Filipie, dzisiaj bestseller Empiku. Jaką książkę przeczytał pan w dwa tysiące szesnastym roku?
I teraz tak. Chciałbym wybrać najlepszą, bo pytasz o jedną.
Tak, pytam, pytam o, naj-, o najlepszą.
Czytałem fantastyczną książkę autorki z Gazety Wyborczej o stewardesach. Historia stewardess polskich linii lotniczych od czasów przedwojennych aż po dzisiejsze. Rewelacyjna rzecz, bo z punktu widzenia jednej wybranej grupy zawodowej opowiada historię przemian w naszym kraju, co jest naprawdę fantastyczne.
A z dzisiejszych nominowanych, jeśli chodzi o kategorię muzyczną, komu pan kibicuje?
A kto jest nominowany w kategorii muzycznej? Nie mam pojęcia.
Ania Dąbrowska na przykład.
Ania Dąbrowska? Uwielbiam bardzo. Nie, to, to, to super. Nie, to ja trzymam kciuki, Aniu, za ciebie bardzo. I na pewno się uda.
Co nowego szykuje pan dla nas w telewizji T V N? Czy jakiś nowy program, który pan poprowadzi?
Tak, będę mieć swój program w T V N Style. Będzie się nazywać Instrukcja obsługi kobiety i my będziemy facetom opowiadać o dziewczynach, ale takie totalne podstawy. Będzie odcinek o piersiach, o okresie, o depilacji, czyli coś, co dla was jest oczywiste. Dla nas bardzo często są to tematy tabu. Ja na przykład dostanę okresu, żeby było śmieszniej. Tak? Tak więc faceci się czegoś dowiedzą, a panie będą miały bardzo dużo radości, mam nadzieję.
A czy poprowadziłby pan, e, taki program ze swoim tatą?
Program z tatą to jest moje największe marzenie, jakie tylko mogę mieć, więc mam nadzieję, że kiedyś się spełni.